Bardziej złożonym obiektem od polilinii jest multilinia. Ale zaczniemy znowu od agendy. Przeciągam JPEG-a, klikam w ekran, Enter, Enter, dwa razy scroll. Agenda związana z multilinią wygląda następująco. Multilinia, polecenie polskie M-linia, polecenie angielskie podkreśnik M-line, skrót ML. Oprócz multilinii omówię również menadżera stylów multilinii. W linii poleceń możemy wpisać mlinia lub podkreśnik mline lub ML. To samo polecenie za każdym razem zostało uruchomione. A weźmy jeszcze ten skrót, pytajnik i z paska narzędzi możemy odpalić, ze wstążki, z menu, z klawiatury. Aliasy są nawet trzy. Jeżeli chodzi o wstążkę, to multilinia znajduje się w zakładce rysunek 2D i tu w tym miejscu jest ta ikonka multilinia. Jeżeli chodzi o pasek menu, prawy przycisk na wstążce, pasek menu, rysunek, multilinia. Tu jest cały ten segment związany z liniami. Jeżeli chodzi o paski narzędzi, prawy przycisk myszy, paski narzędzi, iCAD, rysunek 2D znowu i tu mamy multilinię. No to co? Narysujmy już jakąś pierwszą multilinię. Polecenie ML. Co my tutaj mamy? Możemy wczytać styl poprzez W, wyrównanie poprzez WY, skala S, styl ST. Sprawdźmy, co to jest to wczytaj styl. No to program chce od nas, żebyśmy wskazali gdzieś plik na dysku, w którym zapisany jest styl. Rozszerzenie tego pliku to jest MLN. Możemy utworzyć taki styl, za chwilę pokażę, zapisać, wyeksportować go i przekazać komuś innemu, ktoś sobie go może zaimportować. Albo po prostu skopiować obiekt wrysowany w jednym rysunku, skopiować go do innego, to ten styl razem z tym obiektem również zostanie skopiowany. To są różne warianty, czy różne opcje związane z wczytaniem czy skopiowaniem stylu pomiędzy różnymi źródłami danych, tak to nazwijmy. Wyrównanie WY.
Tutaj możemy wyrównać taką multilinię do góry, do środka, do dołu. Zróbmy S, środek. Skala. No to skalę, tutaj jest 2,0, przedtem sobie sprawdzałem, jak to działa. Czyli damy teraz 1,0. ST, styl. Pytajnikiem możemy sprawdzić, jakie są w tej chwili w tym rysunku style. Standard i nowy. Ja utworzyłem taki styl, żeby posprawdzać właśnie, w jaki sposób na cele prezentacji tego filmu, w jaki sposób można taki styl utworzyć i tak dalej. Rzadko to się robi, dlatego musiałem sobie to znowu powtórzyć. Więc mamy omówione wszystkie kwestie związane z opcjami przy rysowaniu multilinii. No to narysujmy. A tu jeszcze możemy na tym menu kontekstowym to samo uzyskać. ML, co mamy domyślnie, tutaj nie ma. Klikam pierwszy punkt. Aha, jeszcze zmienię może, zanim zaczniemy. ST, standard. OK. Tak, to jest ten standardowy. To jest ten, który jest domyślnie zaszyty w szablonie, w rysunku, który jest po uruchomieniu programu, który się odpala po uruchomieniu programu. ML wskazujemy pierwszy punkt, kolejny, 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 kolejny. Multilinia, jak ją zaznaczymy, Ctrl 1, ma te właściwości ogólne co każdy obiekt, plus możemy zmienić w tym miejscu standard, styl linii. Możemy zmienić wyrównanie. Teraz widać w ogóle, jak to działa. Zobaczmy po gripach. Tak i tak. No to zmieniamy jakby punkt, w którym ona jest wrysowana. I tutaj możemy teraz oczywiście skalę zmieniać. Jeżeli chodzi o ekran, no to wierzchołki możemy jeszcze w taki sposób zmieniać. Nie mamy dostępu, <clears throat> tak jak było w przypadku polilinii, do wierzchołków z właściwości. One są tylko dostępne w taki sposób, jak teraz widać. Nie mamy również dostępu do tego, że możemy tu dodać jakieś w środku kolejne wierzchołki. Są do tego funkcje. Ja jeszcze może wrzucę ten temat ekstra. Nie miałem zamiaru tego robić, ale teraz widzę, że to by się przydało. <clears throat> Zaznaczamy, a nawet nie musimy. Możemy dodać wierzchołek. Tu są funkcje w zakładce narzędzia 2, pasek narzędzi. I w tym przypadku możemy go włączyć. Paski narzędzi, paski narzędzi, narzędzia 2. To jest ten pasek. Oczywiście menu narzędzia 2, wierzchołki. I tutaj ten pierwszy, ja wolę akurat z tego wolę korzystać ze wstążki.
Dodaj wierzchołek na początek lub koniec. To nie dotyczy tylko multilinii. Ta funkcja, zaraz pokażę, na polilinii też działa, wskazuje obiekt i mogę dodawać w tą stronę. Jak zaznaczę jeszcze raz tą multilinię, mogę dodawać w tą stronę. Możemy dodawać pomiędzy segmentami. Zaznaczam i powiedzmy, że tu chcemy. Możemy usuwać w segmentach te wierzchołki. Aha, przesuwać, przepraszam, tu jest przesuwanie, czyli przesuwamy najbliższy wierzchołek albo usun escape. To trzeba pamiętać przy przechodzeniu takich funkcji, jak mamy pewność, że jest polecenie dwukropek, to nie mamy żadnego aktywnego polecenia w tym momencie, więc nie ma problemu. Natomiast jak nie mamy takiej pewności, no to najlepiej wyjść escape, po prostu wcisnąć na klawiaturze i uruchomić kolejne polecenie, żebyśmy mieli pewność, że to polecenie jest aktualnie aktywne. I możemy usuwać te wierzchołki. Czyli tu jakby mamy te narzędzia, ja będę omawiać później, natomiast w przypadku wszystkich innych obiektów do tej pory nie było to konieczne, ale jeżeli chodzi o multilinię, no to nie mielibyśmy możliwości dodawać, usuwać tych wierzchołków, jedynie moglibyśmy je przesuwać. W związku z czym dopisałem takie funkcje, na których można te operacje robić. Ja jeszcze pokażę na szybko, wrysuję prostokąt i przejdźmy do narzędzia 2. A zróbmy dodaj wierzchołek. Początek lub koniec? No nie bardzo, bo my mamy początek i koniec w tym samym punkcie, my tego obiektu no dodawalibyśmy, ale nawet nie wiem, jak to się zachowa. No, w sumie no, jakiś efekt jest, nie? Ale tu możemy dodać pomiędzy, czyli zaznaczam obiekt, tak. Możemy przesunąć najbliższy, ten, tak. Ta funkcja działa tak długo, jak klikamy na ekranie. Prawym kończymy, albo usuwać wierzchołki, ten, ten. Jeżeli chodzi o polilinię, nie jest to bardzo konieczne, bo tu są już defaultowo te funkcje zaszyte, natomiast dla multilinii nie. Rysowanie multilinii więcej tu nie ma czego omawiać. Natomiast dodatkowym elementem, którego w polilinii nie było, jest menadżer stylów multilinii. I możemy go uruchomić poprzez polecenie mlstyle lub z paska menu format, formatuj, menadżer stylów multilinii. I jak otworzylibyśmy nowy rysunek, To mielibyśmy taki stan, że jest tylko ten standard. No to utwórzmy nową, nazwijmy ją nowa, albo po prostu N. Opis nie jest potrzebny. Na razie tak to zostawmy, wypełnij. I ważne jest, no to za chwilę zobaczycie efekty, jak to potem zmodyfikujemy. Tutaj to jest najważniejszy element. Tu tworzymy, czy definiujemy linie, które mają być odsunięte od punktów, które wskazujemy. I tu domyślnie jest ustawione <clears throat> plus 0,5 i minus 0,5. Ja jeszcze dodam 0. Mało tego, tą i tutaj możemy ustawić kolor. Zmienię tą na 0 na czerwony i zmienię jej kolor, przesunięcie jest tu, kolor, to przesunięcie możemy ustawić. Importuj typ linii, to jest import z tego rysunku, nawet można wczytać z pliku. O, tu jest jakiś plik, aha, tu jest ikadlin. A wczytajmy, niech będzie tak. OK. I teraz dash dot jest. Czyli pobrałem z pliku, wczytałem z pliku definicję linii kreskowych i teraz możemy jej użyć i widzimy, że jest dash dot. I OK. Tak wygląda ta linia. ML polecenie, ST styl, nazwałem ją N, no i narysujmy. Jakiś efekt jest. No i zobaczmy teraz, jak będzie wyglądała. Są zewnętrzne ciągłe, wewnętrzna kreskowa i ona ma kolor czerwony. Zmodyfikujmy menadżer stylów multilinii. Zaznaczam N, modyfikuj i zmieńmy ten kolor na, tak słabo go widać, na żółty. O, teraz lepiej. I najprościej nie wchodzić tu znowu w ten pasek, w to, tylko do góry kursorem i Enter. Wtedy wybieramy ostatnie polecenia. Tutaj widać w linii poleceń, jak do góry klikam, to przesuwam się po kolei po poleceniach, które były wcześniej używane. Zjadę na sam dół do góry email style, zaznaczam. No, modyfikacja w taki sposób musi wyglądać. No i po kolei przejdźmy. Wielkie litery, linia, start, a zaznaczmy tylko start. OK, OK. To widzimy teraz, ja to tak zrobię, żeby było widać. O, teraz jest o. Czyli na początku zamknęliśmy, znaczy przy pierwszym punkcie obiekt jest zamknięty.
Modyfikuj, koniec, zaznaczę. To samo tu. Do góry kursorem Enter. Zaznaczam modyfikuj. Następnie mamy zewnętrzny łuk. No to widzimy, że przy początku wrysował się zewnętrzny łuk. No, przy końcu. Zobaczmy od razu wewnętrzne łuki, jak wyglądają. Tutaj nie ma. Zobaczmy jeszcze, czy się po prostu nie ma tego łuku. A zróbmy kąt 50 i 30. Zobaczymy teraz. O, teraz widać efekt. Zmieńmy to jeszcze raz na 0, 0. To nam nie jest potrzebne. Możemy wypełnić tą multilinię kolorem. Zróbmy, że wypełnimy ją jakimś, a może takim. O. A niech będzie jasno niebieski. O, ten może. Zobaczymy tak. A, słabo widać ten żółty znowu. No to zmienimy z żółtego na ciemny niebieski. Teraz chyba lepiej. O. No i teraz jak zmienimy tu skalę. O, teraz. Jak zaznaczymy tą multilinię, to te grubości tych linii możemy regulować za pomocą grubości tej ogólnej tu. O tym też będzie później. Wszystkie te linie, jak zaznaczymy multilinię, możemy ustawić za pomocą tej grubości, która jest tutaj właśnie standardowa dla obiektów. W zasadzie dla wszystkich obiektów. Co my jeszcze tu mamy? Jeszcze sprawdzę, czy wszystko mówiłem. To było, wypełnij, pokaż połączenia. To jest taka funkcja, że możemy zobaczyć te połączenia. Może się to przydać. Oczywiście multilinie, jak usunę zewnętrzne, to efekt jest taki. Wygląda to jak zwykła polilinia. Znaczy, zaznaczymy ją, to widzimy, że jest multilinia. Na to się można czasami nabrać. Myślimy, że to jest polinia, a to po prostu styl tej multilinii tak wygląda. I co jeszcze mogę tu dodać? Zróbmy tak, odsunięcie 1, 2, 3, minus 1, minus 1. Jest 1, 2, 3, a tu zróbmy minus 2 zamiast tego. A jeszcze raz, bo jest 2, dwie dwójki są, czyli zrobimy minus 2. Tak.
I mamy coś takiego, taki efekt. I tak jak wcześniej pokazywałem, każdą z tych linii, które odsuwamy, możemy zdefiniować zgodnie z zdefiniować, możemy pobrać z jakiegoś pliku tę linię lub ustawić, zobaczmy, bo ja tu mam style dla miejscowych planów. Zobaczmy, jak wyjdzie, jak ustawimy te zewnętrzne, czyli ta dwójka, zrobimy ją tym stylem, a ta dwójka z minusem zrobimy tym drugim, pustym. O. Ok, ok. No. W jedną stronę, bo ta multilinia po prostu ma kierunek w jedną stronę, dlatego gdybyśmy ten styl mieli odwrotnie zdefiniowany, którykolwiek, no ten z pustymi, to też by było na zewnątrz, tylko ten styl musiałby mieć odwrotnie zdefiniowany kierunek tych trójkątów pustych. Jeżeli chodzi o multilinię, to by było wszystko.